Dzień szósty. O sprawiedliwość społeczną, która przejawia się m.in. w realnej pomocy państwa osobom niepełnosprawnym, a także o rozwój i promocję hospicjów perinatalnych. Z adhortacji Amoris laetitia papieża Franciszka. Musimy domagać się praw rodziny, a nie tylko praw jednostki. Rodzina jest dobrem, bez którego społeczeństwo nie może się obejść, które musi być chronione. Niektóre rodziny przeżywają dramatyczne cierpienia, kiedy w obliczu choroby osoby bliskiej nie mają dostępu do odpowiedniej opieki zdrowotnej lub gdy wydłuża się czas bez dostępu do godnej pracy. Na wielki podziw zasługują rodziny, które z miłością akceptują trudne doświadczenia dziecka niepełnosprawnego. Dają one Kościołowi i społeczeństwu cenne świadectwo wierności wobec daru życia. Rodzina, która akceptuje w duchu wiary obecność osób niepełnosprawnych, będzie w stanie rozpoznać i zagwarantować jakość i wartość każdego życia z jego potrzebami, prawami i możliwościami. Będzie ona pobudzać do opieki i troski oraz będzie promować towarzyszenie i miłość na każdym etapie życia. Módlmy się o dobre rozeznanie i wrażliwość dla osób odpowiedzialnych za dystrybucję dóbr społecznych. Oby nigdy nie zabrakło środków dla osób i rodzin najbardziej potrzebujących oraz dla instytucji służących ciężko doświadczonym przez okoliczności życia. W szczególny sposób prosimy Cię, Panie Boże, za lekarzy i pielęgniarki pracujące w hospicjach perinatalnych, gdzie dzieci urodzone z wadami letalnymi, otoczone miłością, mogą godnie przeżyć swoje krótkie życie, które Ty sam im ofiarowałeś. Prosimy o rozwój hospicjów, aby z ich czułej i profesjonalnej pomocy mogli skorzystać wszyscy rodzice, którzy tego potrzebują.
Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Jezu, Synu Boga żywego, który stając się człowiekiem z miłości ku nam, uświęciłeś więzy rodzinne, zmiłuj się nad nami. Święta rodzino, obrazie Trójcy Przenajświętszej na ziemi, wspomagaj nas. Święta rodzino, doskonały wzorze wszelkich cnót, wspomagaj nas. Święta rodzino, wzgardzona w Betlejem od ludzi, ale uczczona śpiewem aniołów, wspomagaj nas. Święta rodzino, odbierająca hołd pasterzy i mędrców, wspomagaj nas. Święta rodzino, wysławiona przez starca Symeona, wspomagaj nas. Święta rodzino, prześladowana i wygnana do obcej ziemi, wspomagaj nas. Święta rodzino, żyjąca w ukryciu i nieznana, wspomagaj nas. Święta rodzino, wierna przepisom prawa pańskiego, wspomagaj nas. Święta rodzino, której opiekun jest wzorem miłości ojcowskiej, Święta rodzino, której matka jest wzorem miłości macierzyńskiej, wspomagaj nas. Święta rodzino, której dziecię jest wzorem posłuszeństwa i miłości synowskiej, wspomagaj nas. Święta rodzino, patronko i opiekunko wszystkich rodzin, wspomagaj nas. Święta rodzino, ucieczko nasza w życiu i nadziejo w godzinę śmierci, wspomagaj nas. Od wszystkiego, co by mogło zakłócać spokój i jedność serc, zachowaj nas, święta rodzino. Od rozproszenia umysłu i serca, zachowaj nas, święta rodzino. Od ocięgłości w służbie Bożej, zachowaj nas, święta rodzino. Od szukania przyjemności i wygód światowych, zachowaj nas, święta rodzino. Od przywiązania do dóbr ziemskich, zachowaj nas, święta rodzino. Od pragnienia próżnej chwały, zachowaj nas, święta rodzino. Od złej śmierci, zachowaj nas, święta rodzino. Przez najdoskonalsze złączenie serc waszych, wysłuchaj nas, święta rodzino. Przez wasze ubóstwo i pokorę, wysłuchaj nas, święta rodzino.
Przez wasze doskonałe posłuszeństwo, wysłuchaj nas, święta rodzino. Przez smutki i bolesne przejścia wasze, wysłuchaj nas, święta rodzino. Przez pracę i trudy wasze, wysłuchaj nas, święta rodzino. Przez modlitwy i milczenie wasze, wysłuchaj nas, święta rodzino. Przez doskonałość czynów waszych, wysłuchaj nas, święta rodzino. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami.
Rodzino święta i czcigodna, uciekamy się do Ciebie z miłością i nadzieją. Daj nam poznać skutki Twej zbawiennej opieki. Módlmy się. Boże, Ty w świętej rodzinie dałeś nam wzór życia. Spraw, abyśmy złączeni wzajemną miłością naśladowali w naszych rodzinach jej cnoty i doszli do wiecznej radości w Twoim domu. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen.
Modlitwa z encykliki Evangelium Vitae świętego Jana Pawła II. O Maryjo, Jutrzenko Nowego Świata, Matko żyjących, Tobie zawierzamy sprawę życia. Spójrz, o Matko, na niezliczone rzesze dzieci, którym nie pozwala się przyjść na świat. Ubogich, którzy zmagają się z trudnościami życia. Mężczyzn i kobiet, ofiary nieludzkiej przemocy. Starców i chorych zabitych przez obojętność oraz fałszywą litość. Spraw, aby wszyscy wierzący w Twojego Syna potrafili otwarcie i z miłością głosić ludziom naszej epoki Ewangelię życia.
Wyjednaj im łaskę przyjęcia jej jako zawsze nowego daru, radość wysławiania jej z wdzięcznością w całym życiu oraz odwagę czynnego i wytrwałego świadczenia o niej, aby mogli budować wraz ze wszystkimi ludźmi dobrej woli cywilizację prawdy i miłości na cześć i chwałę Boga Stwórcy, który miłuje życie. Amen. Obrona życia człowieka to nie tylko sprzeciwianie się zabójstwom dzieci nienarodzonych, ale także bardzo konkretna pomoc potrzebującym. Politycy, kształtując ustawodawstwo, mają największe możliwości, aby pomagać osobom z niepełnosprawnościami. Osoby niepełnosprawne i ich rodziny są od wielu lat w szczególnie trudnej sytuacji. Kolejne rządy pomijają ich postulaty, wiedząc, że chorzy ludzie nie są w stanie organizować manifestacji i głośno domagać się godnego życia dla siebie i swoich rodzin. Polscy naukowcy już w 2011 roku oszacowali koszty leczenia i rehabilitacji dziecka z niepełnosprawnością na około 5000 zł miesięcznie. Zatem państwo polskie przerzuca koszty wychowania chorych dzieci praktycznie wyłącznie na rodziców. Proszę więc o modlitwę za sprawiedliwość społeczną, aby politycy dostrzegli problemy, z jakimi borykają się osoby z niepełnosprawnością i ich rodziny. Każda osoba chora i niepełnosprawna ma prawo do życia, a nasze państwo powinno im zapewnić realne wsparcie i godną egzystencję. Niech słowa papieża Franciszka z końca ubiegłego roku będą wskazaniem dla polityków, jakie prawa powinni tworzyć. Papież mówił: ważne jest, aby spojrzeć na osobę niepełnosprawną jak na jednego z nas, który musi być w centrum naszej troski i zainteresowania, a także w centrum uwagi wszystkich i polityki. To jest cel cywilizacji. Państwo i administracja publiczna muszą zrobić to, co do nich należy. Nie możemy pozostawić samym sobie tak wielu rodzin, które są zmuszone walczyć o utrzymanie dzieci w trudnej sytuacji. Szczęść Boże.